Siemanko widzowie, ja nazywam się CzerwonyRowerek, a dzisiaj znowu będziemy sobie grali w Toilet Tower Defense. No i plan jest taki, widzowie, aby sobie, kurczę, zapykać sobie Endless Mode'a, ponieważ dawno Endless Mode'a u mnie na kanale nie było. No i żeby tego Endless Mode'a, widzowie, troszeczkę sobie może urozmaicić, żeby nie było tak nudno, to sobie zagram we dwóch, tutaj z zaufanym zawodnikiem, Diabloderem, on gdzieś tutaj powinien już się czaić. O, tutaj stoi sobie. No i to raczej będzie jeden z tych dłuższych odcinków, widzę, takie mam wrażenie, ponieważ tutaj została objęta pewna technika już na tego Endlessa. Dlatego, kurczę, polecam dzisiaj uzbroić w jakieś chrupki, jakieś coś do jedzenia, do pićka pysznego. No a my chyba sobie trzeba, kurczę, tutaj zacząć już powoli tego Endless Mode'a. Oczywiście nie zapomnij zostawić łapeczki w górę i subalka, sprezentować jakiegoś dzwonem. Ta gierka się zaczęła, także ja sobie chyba zacznę tutaj od stawiania Santa TV Manów. No ja na razie w sumie nie będę i tak nic stawiał, bo nawet nie mam czego postawić tutaj. Diabloder będzie dobrze bronił swoim Green Laser kameramenem. Ja na razie Farming Simulator uskuteczniam, widzowie. <laughs> Tutaj klasycznie stakowanie, kurczę, Santa TV Manów w jednym miejscu do pożygu i ulepszanie ich. No i będziemy, kurczę, sobie jakoś radzić w late game'ie, no. Na razie co? Na razie początkowe wave'y to w sumie bardzo łatwo. Ta, wyszedł pierwszy boss, Large Glasses Toilet, ale kurczę, już tutaj został pozbawiony żywotu. No, na razie tak to będzie wyglądało, widzowie. 11 wave'ik, nic szczególnego się nie dzieje. Tutaj ulepszamy sobie we dwóch swoich Santa Manów po kolei, żeby byli, kurczę, potężnie ulepszeni. No i ja w sumie bym sobie może postawił gdzieś tego Leprikona. Wziąłem w ogóle sobie Replikona, widzowie. W ogóle mam taki bolid, mam Damage Boostera, tutaj DJ Speakerman, Astra Upgraded, to będzie w sumie moja główna jednostka, która będzie zadawała obrażenia. Następnie wziąłem sobie Santę, to wiadomo, klasyczek na Endless Mode'a. Leprikona jeszcze mam i Kamera Reaper Drona. I widzowie, generalnie tutaj plan jest taki, aby nasrać tymi Astro i dostawić sobie parę Leprikonów też przy okazji. Ponieważ oni dają, proszę ja ciebie bardzo, range'a zwiększają ci Leprikoni, czyli w sumie fajna sprawa, no jak najbardziej tutaj akceptowalne to jest. No jak już tego Leprikona postawiłem, o jest, Old Godly, to ta jednostka, która też będzie nam raczej tego Endlessa kierowała. No i nie wiem w sumie, jak my tutaj się chcemy rozkładać za bardzo z tymi naszymi jednostkami. Ale kurde, widzowie, jakoś trzeba będzie to tutaj, że tak powiem, rozegrać w miarę inteligentnie i logicznie. A na razie jest spoko, na razie tutaj nie ma co gadać, złych rzeczy. W ogóle ten Old Godly, kurde, ja bym też chciał go już mieć, zaraz pewnie go będę sobie miał, ponieważ mam dużo gemów przeoszczędzonych. Może sobie go kupię, może zobaczymy, może nie. Ale na razie, kurde, blaszka, o, tutaj stakowane w ogóle są te Godly od początku.
Upgraded Titan Cinema Man, także spoko, spoko, bo oni chyba mają większego range'a w tym kółku w ogóle. Tak mi się wydaje, że tak to może działać. Jakiego oni w ogóle mają range'a? No takiego sporego nawet. Nie za duży jest ten range, ale jest spoko, podoba mi się nawet. No wiecie co, widzowie, to ja może sobie też już jakiegoś Astro dostawię. Już chyba nie będę stawiał w sumie Leprechaunów, bo nie wiem, czy ten range się skaluje. Wydaje mi się, że akurat może się nie skalować on. Dlatego nie wiem w sumie, czy chcę jeszcze dostawiać leprechaunów. Na pewno sobie postawię w jakimś innym miejscu jeszcze jednego, ale chyba w sumie tak mi się wydaje, że najrozsądniej będzie już resztę slotów poświęcić na rozładunek tutaj Astro Upgraded Titan Cameramana. Wiecie co, widzowie, ja bym sobie może gdzieś tego DJ Speakermana od razu wcisnął. Tak myślę, że ostatnio w sumie gdzieś tutaj go stawiałem i to jest w sumie dalej miejsce, które ja bym chciał chyba abuzować, ponieważ bardzo mi się ono podoba. Ta, wydaje mi się, że właśnie tutaj sobie postawię swoich Astro. Na razie chyba nie trzeba. Na pewno dam tutaj w sumie jednego Astro, aby on slowował. Tutaj te jednostki wszystkie, ponieważ Astro slowuje, jak wiadomo, i on bardzo dobrze to robi swoją drogą. Dlatego wydaje mi się, że ja bym go tu chciał mieć mimo wszystko. W sumie go sobie nawet ulepszę chyba od razu na początek. Na razie tego DJ Speakermana może niepotrzebnie w sumie, że go tutaj postawiłem, ale niech on tam sobie stoi jak na razie, niech on tam sobie stoi i czeka, zaraz kurczę użyjemy go. W ogóle już 24 runda, bardzo szybko to idzie, a na razie autoskipa nie trzeba wyłączać. No powiem wam, widzowie, że ja to celuję tak, nie wiem, w setną może rundę, może nawet ponad setną da radę. Dobra, potrzebuję jeszcze tysiaczka jednego. I już będzie stał pierwszy Astro Upgraded Titan Cameraman ulepszony na maksa. I wydaje mi się, widzowie, szczerze, że chyba kurde blaszka sobie tutaj będę stawiał kolejnych. Zaraz, tutaj w miarę możliwości. Ale na razie jeszcze tego ulepszę. Cyk. I jest on na maksa ulepszony i on ma tak dużego range'a. Jezus, jak mi się podoba range tej postaci, widzowie. No nie wiem, nie wiem. Niesamowicie duży jest ten range. A bo wiecie co, widzowie? Tak się w sumie zastanawiam, czy sobie nie przestawię tego DJ Speakermana. Chyba że mogę drugiego postawić, to w sumie by było strasznie fajnie wtedy. Ale nie wiem, czy mogę to zrobić. Wydaje mi się, że mogę? Czy nie mogę? O, mogę! O lol, dobra, to będzie dwóch stało. Na razie tamtego nie będę kasował. Wydaje mi się, że nie ma to sensu. I czemu ty go nie chycasz? No jo, myślałem, że go chycniesz, a ty go nie będziesz chycał. No dobra, trudno, trudno. To ja tutaj chyba w takim razie sobie dostawię jeszcze jednego Astro. Chyba tak zrobię, no. I tutaj jeszcze by się zmieścił chyba jeden, czy nie?
Uuu, chyba się nie zmieści. O dobra, zmieści się, jak go bokiem postawię. A to na razie zostawię. Może tego Old Godly tutaj w dupi jeszcze w sumie fajnie by było. O, stoi ten! Patrz, jest. Kamera Reaper Drone, zarąbiście. O, wyszedł drugi boss, Glitch Toilet. Kurde, tego Glitch Toileta to ja bym chciał, żeby on umarł sobie na 100%. Dobra, wiecie co? Ja sobie dostawię jeszcze tutaj jednego Astro. Niech on sobie tutaj stoi. Zwiększę mu od razu range'a, ulepszę go. I już mamy trzech Astro postawionych. 42 wave. Kurde, wiecie co, widzowie? Zastanawiam się w sumie, czy gdzieś tutaj jeszcze jednego damage boostera nie postawić. Ponieważ on by tutaj mi pasował bardzo. Z tym, że ja nie wiem, czy tu jeszcze idzie coś wcisnąć. Kurde, nie idzie właśnie, nie idzie. No dobra, trudno. Ja i tak go chyba tutaj gdzieś postawię. Będzie dwóch sobie stało. Tamtego to w ogóle bym sprzedał może. Czekaj, czy ty w ogóle sięgasz tego? Nie. Czy ty w ogóle sięgasz tego? Tak. A jakbym cię kurteczka, blaszka. Kurde, tyle kasy na niego zwastowałem i mam go teraz sprzedawać? Czemu on nie chyca tych? Dobra, wiecie co? Ja go sprzedam i tak. I bo ja chcę, żebyś ty stał jakoś tak, żebyś ty stał. Cyk, ono. I teraz jak cię ulepszę, to chycasz go, dobra, jest. I tego też chyba chycasz, no zarąbiście, dobra. Dobra, jest git. Dobra, to jest zupa z bobra, widzowie. O, i tutaj nawet mogę wcisnąć Astro. Zarąbiście, to ja go sobie tutaj chyba wcisnę. W sumie. Niech on sobie tutaj stoi. Tylko jakby, kurde, się postawił chociaż, to by było fajnie. O dobra, postawił się. To tego chyba sprzedaję, no. Już raczej nie będziemy pod niego na razie nic grali. Ale niech sobie stoi w sumie, on tutaj i tak nie zawadza niczym. No i kurde. 45 wave i już jakoś w miarę daleko dochodzą te kible, powiem szczerze. Nie wiem, dziwnie to wygląda, jak dla mnie, ale już tutaj sobie ulepszam Astro kolejnego. Już mam 4 Astro na fulla ulepszonych. Jeszcze trzeba będzie paru podoulepszać. I wiecie co? Ja kurde trzepnę tego kamera Reaper Drona od razu, bo ja widzę, że tutaj już powoli te jednostki zaczynają usypiać się. Także ja bym chciał też właśnie tutaj je budzić jakkolwiek. No chyba jest w porządku, widzę. Chyba kurczę nie ma się czym martwić. Ale w ogóle, że już 50 wave, zarąbiście, w 16 minut do 50 wave'a, no nie jest to wcale dużo czasu. Ja bym powiedział, że jest to bardzo mało. Także spoko. No i fajnie by było, jakby trochę kaski jeszcze wpadło. To ja bym sobie dostawił, kurczę, jeszcze jakiegoś Astro jednego czy dwóch. Już mi się powoli, kurczę, sloty kończą w ogóle. Nie wiem, czy nie trzeba będzie zacząć puszczać tych wave'ów pojedynczo prędzej czy później. Chyba trzeba będzie tak zrobić, siłą rzeczy. Na razie ja bym chciał ciebie tutaj jakoś postawić, abyś ty w miarę sensownie stał. Tak, chyba zrobię tak. O, wyszedł Giant Smooth Toilet, Giant Smooth Toilet wyszedł, widzowie. To normalnie jak na Nightmare'ze na 50 wave'ie. I pokaż mnie, no kurwa, jak ty szybko zginiesz, bo ja chcę to zobaczyć na własne oczy. Wydaje mi się, że zginiesz wciul szybko. Ile on ma HP w ogóle, widzowie? 13 milionów, no to w sumie nie mało, wcale nie mało. No ale gramy we dwóch, to co się dziwić. Kurde, ile ulepszeń ma ten Old Godly, widzowie? Przecież ja nie wiem.
Już ma ósmy level ten typeczek i co, ciekawe, czego dalej można ulepszyć. W sumie nie wiem, bo nie grałem wcześniej tą kartą, ale wydaje się ona być tak potężna, że to jest hit, hit, widzowie. Ej, wiecie co? W ogóle ja bym sobie może zamienił. Tutaj paru Astro ustawił na last. Tego dam na lasta, tego dam na lasta też. Tych dwóch jest na first, także spoko. Oni mają spoko range'a, także ja chcę, żeby oni byli na first. I tego bym dał na strongest, widzowie, ponieważ on tutaj będzie usypiany jak najrzadziej. I wydaje mi się, że to jest tak genialne, że ja to ustawiłem sobie tutaj wszystko, że o Jezu, o Jezu, no teraz to nie wiem w sumie, czy my to przegramy. Raczej wydaje mi się, że nie ma takiej możliwości, no ale będziemy tutaj patrzeć, oceniać sobie. Nie wiem, widzowie, bardzo dobrze to wygląda jak dla mnie, na serio, aż kurde powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem, jak dobrze to wygląda. Wydaje mi się, że jeszcze bym sobie podostawiał paru Astro w niedalekiej przyszłości, ale do tego mi jeszcze trochę kaski niestety brakuje, także trzeba będzie poczekać. W ogóle co to są za kulki tutaj? Co to są, kurczę, za kuleczki? Jakieś kulki kolorowe. Nie wiem co to, ale fajnie wygląda, także spoko. Nieważne, nieważne. Ważne jest to, że zarąbiście idzie, widzowie, na serio, zarąbiście to kurde idzie. Chyba trzeba będzie zara jakiegoś autoskipa włączyć z powrotem, bo jak na razie to nie ma się tutaj co przejmować, że kible się przedostaną, jak się nie przedostaną na 100%, bo to kurde jest taka twierdza tutaj budowana, że to jest hit. Dobra, odpalam kolejnego wave'a, już można chyba puścić, a raczej na spokojnie. I lecą airplane, co to jest kuźwa za wave, cienki. Z airplane'ami to już teraz bez podjazdu, żeby oni tutaj cokolwiek dali radę. Dobra, ja bym tu w sumie spróbował jeszcze dwóch astro wcisnąć, bo fajnie jakby oni mieli damage boosta. O, jest, jednego się udało, teraz jakby jeszcze ten jeden wszedł jakoś, kurde tutaj. To by było już pięknie wtedy, no na serio, ale nie wiem, czy ja go dam radę tutaj zmieścić, chyba nie dam, kurde, chyba nie dam. Właśnie, właśnie, chyba nie dam, no nie wiem, dobra, nie da rady go tutaj wcisnąć, ciul. Na razie trzeba tego będzie ulepszyć w takim razie, upgrade, upgrade. Na fulla od razu go ulepszam i ustawiam sobie oczywiście na strongest. I teraz mam tak, dwóch na strongest, dwóch na first i dwóch na last, czyli jest, kurde, jest miodzio, widzowie, jest miodzio, jest miodzio, na serio, nie mogło być lepiej. Ty, Old Godly ma takiego ogromnego range'a? Ej, on ma większego range'a od Astro w ogóle, co? Jak to jest możliwe, jak to jest możliwe? Myślałem, że Astro Upgraded Titan. A nie, jednak mają taki sam, czy nie? Czekaj, pokaż, 71,5, 71,5, dobra, jednak mają takiego samego. Myślałem, kurde blaszka, Że Old Godly ma ogromnego range'a, ale jednak ma takiego samego jak Astro, czyli w sumie i tak jest ogromny ten range. Widzowie, wydaje mi się szczerze, że na stówę pobiję swój rekord. Nawet na dwie stówy bym mógł postawić, że damy radę przebić ten swój rekord. Mój rekord to jest, jeżeli się nie mylę, 72 wave chyba. Udało mi się dojść na fulla, jeżeli dobrze pamiętam, ale mogę się mylić. No wydaje mi się, że do 70 to my tutaj na spokojnie damy radę dojść. Nawet bym powiedział, że do 80 na spokojnie damy radę dojść. Dopiero wtedy jakieś realne problemy mogą się zacząć dziać, ale no celujemy wyżej, tak czy siak. Zobaczymy, jak będzie szło. Na razie idzie zarąbiście dobrze, zarąbiście. Zaraz w ogóle będzie mnie stać na postawienie Astro kolejnego. I w ogóle widzowie, tak się składa, że kończą mi się powoli sloty, bo mam 15 na 16 już slotów uzupełnionych. Na pewno ja chyba sobie albo przestawię tego DJ Speakermana, albo go sobie sprzedam, bo ja nie chcę, żeby on tu stał i tak. Trochę się tutaj machnąłem, stawiając go. Wydaje mi się, że gdzieś go sobie tutaj postawię i sobie wokół niego postawię paru tych Astro jeszcze. No ale to są plany na przyszłość, także na razie nawet nie będę o tym myślał. Nawet mnie nie stać, żeby postawić jednego Astro, także no. Ale w sumie wiecie co, ja go chyba sobie sprzedam i go sobie od razu ustawię. Bo on się tutaj nie przyda, nie przyda się za ciul, no za ciul się nie przyda. I ja bym go sobie właśnie tak jakoś postawił, bo on już chyca swoim range'em dwóch, może nawet trzech będzie? Nie, tego nie dasz rady, ale no tych dwóch chycasz, także zarąbiście. I na pewno będzie stał jeden tutaj, na pewno będzie stał jeden tutaj, jeszcze go wcisnę chyba. Ta, da radę go wcisnąć, dobra, jakoś tak go sobie postawię. A, już nie mam slotów, okej, no dobra, to jak nie mam slotów, to na razie trzeba będzie chyba przegrindować trochę kasy. Tak celuję, widzowie, w 150 tysięcy, 140, 130 i wydaje mi się, że wtedy sobie sprzedam tych Santa TV Manów i sobie zacznę ulepszać swoich Astro i dokładać w zamian za tych Santa, ale na razie jest spoko. Na razie tutaj idzie, kurczę, bardzo dobrze. Chociaż kurde, tak daleko to nie widziałem w sumie, żeby kible wychodziły jeszcze. A tutaj widzę jeszcze jakiś ten, Scientist Toilet <laughs> idzie. Wow, co tu się dzieje? Ej, czemu on ma czachę? On umarł? Ty nie mów, że on umarł. Dobra, nie umarł, na szczęście ożył. Myślałem, że umarł. Już raz w ogóle widziałem kibla z tą czachą. Nie wiem, co to robi, widzowie, możecie wytłumaczyć, bo nie wiem za ciul, a chciałbym wiedzieć takie rzeczy. To są przydatne informacje. Dobra, wydaje mi się, że ja już sobie ulepszę tego tutaj Astro, co go postawiłem przed chwilą. O, ponieważ mnie na to stać, także ja bym sobie to jak najbardziej zrobił. I ja chcę, żebyś ty targetował może Strongest. Strongest targetuj, no. Wtedy będzie git. I właściwie to nie wiem, widzowie, czy ja ich wszystkich w tym damage boostie nie ustawię na Strongest, szczerze. Chyba trochę tutaj przebranżowię tych Astro. Dobra, ty nie będziesz na Strongest, ty będziesz na...
Ty, tu jest jeszcze weakest jakiś? O lol, to nawet nie zauważyłem, że to jest. Dobra, ty będziesz na last w każdym razie, bo masz spoko range'a. Ty będziesz na też last, ty musisz być na last. Ciebie ustawię na weakest w sumie. Ty jesteś na first, ty nie możesz być na first. Czy możesz? W sumie możesz. Dobra, mam jeden na last, jeden na first, jeden na weakest. Tu jest last i tu jest last. To jeszcze w sumie jednego z was bym dał sobie na weakest może. Albo nie, na weakest niech będzie tylko jeden. Kurde, dobra, zrobimy tak. Ty będziesz na first. Albo nie, ty będziesz na first. Ty będziesz na strongest. Ty też będziesz na strongest. Ty będziesz na weakest. No i chyba spoko, jeszcze w sumie tego bym zamienił. Albo dobra, tu jest spoko, że jest last, no. Dobra, fajnie to wygląda, podoba mi się, jak to tutaj stoi. Już mi powoli zaczyna gierka lagować, także to jest zły znak, widzowie. No ale to jest znak niestety, na który nic nie poradzę. Dobra, widzowie, 70. fala, no i kurczę, powiem szczerze, że zarąbiście to idzie. Na serio, na serio, żaden kibel jeszcze chyba nie doszedł nawet do tego zakrętu. Także jak najbardziej mi się to podoba. Jak najbardziej mi się to podoba. No i jesteśmy w sumie w połowie celu, czyli w połowie zebrania odpowiednich środków, aby pozbyć się Santa TV Manów. O kuźwa, ja już wiem, co on zrobi. On tym laserkiem machnie zara. Patrz, patrz, co się dzieje. Patrzysz to? Patrz. Gdzie on jest, ten indoor? Dawaj ten laser wyciągaj. On wyciągnie ten laser kiedyś? Ty, on go chyba nie wyciągnie nigdy, widzowie. A to dobrze, dobrze, dla nas to nawet lepiej, jak on go nie będzie wyciągał. O, jest. I wszyscy kurwa śpią. No przecież to jest niepojęte dla mnie, widzowie. Niepojęte to jest dla mnie, że jedna jednostka Evil potrafi zestunować kuźwa wszystko na hita. To jest niepojęte, niepojęte to jest. I niepojęte jest też to, widzowie, że kurde coraz bardziej mi laguje sprzęcior. Nie podoba mi się to za bardzo. No ale co, no ale co, nic nie zrobię z tym faktem niestety. Najważniejsze jest to, że zaraz, ej, w ogóle te kulki się ruszyły. Od czego są te kulki, kuźwo? Bo ja nie wiem za ciul od czego są te kulki, a one się pojawiają jakoś i znikają. Nie wiem, dziwne to jest. Ale mniejsza, mniejsza o te kulki. Najważniejsze jest to, że zaraz jeszcze brakuje nam około 50 kafli, aby sobie sprzedać na spokojnie tych Santa TV Manów. I proszę was bardzo postawić sobie jakichś astro kolejnych. Dobra, już mam 140 tysięcy. Wiecie co, widzowie? To jest chyba pora. To jest odpowiedni moment, aby tak, sprzedać po pierwsze jednego Santa TV Mana, po drugie drugiego Santa TV Mana. I kurde, jak mi laguje wszystko, no nie wiem. Dobra, sprzedaję też trzeciego od razu. I trzeba będzie sobie tych astro jeszcze podostawiać.
Tylko się zastanawiam, gdzie to zrobić, aby było najoptymalniej. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj po środku będzie spoko to zrobić, ponieważ kurde, oni wtedy będą mieli ręże na całą tą mapkę. I chyba tak zrobię właśnie, no. Także jeden, drugi. Postawił się ten drugi czy nie? Bo nie wiem, nie wiem, no są takie lagi, patrzcie, o mi grę i mi nie chce się odciąć. O dobra, odlagowało się. Dobra, drugi Astro <laughs> tutaj jest stawiany. I trzeci, trzeciego bym tutaj dał. Spoko, stój sobie tutaj i ulepszamy wszystkich na fulla od razu z bomby. Nie ma się co zastanawiać za bardzo. Następnie tego sobie ulepszę i tego też sobie ulepszę. Dobra, i mam wszystkich Astro na fulla. I ja już nic więcej nie dostawię, nawet nie mam, widzowie, slotów, żeby to zrobić. Mam 16 na 16 slotów zajętych. Tutaj podejrzewam, że Diabloder też już kurde nie ma za bardzo miejsca na jednostki, aby dostawiać kolejne. Także no co, pozostaje nam się, widzowie, tylko modlić. Pozostaje nam się modlić i kurde, mam nadzieję, że dotrwamy przynajmniej do tej setnej. No ale ważne jest to, że już rekord został pobity o całe 4 rundy, także spoko. No i w sumie to nie przedstawia się to źle ani trochę, jak na razie, także zarąbiście. Kurde widzowie, mam dobrą i złą wiadomość i dobra jest taka, że udało się dojść do 85 wave'a, czyli w sumie całkiem daleko. No tak jak mówię, rekord został już pobity w sumie nawet dawno temu, po ponad 10 fali. Jednak zła wiadomość jest taka, że ja nie wiem, czy my zaraz nie odpadniemy, widzowie, bo kurde, to już się takie problemy zaczynają, że no hit, hit. Jak na razie, co prawda, do tego trzeciego czy czwartego zakręty dopiero dochodzą, ale po pierwsze, ja już nic nie wystawię więcej, po drugie, Diabloder też już pewnie nic więcej nie wystawi. Jak on nie ma wszystkiego ulepszonego na maksa jeszcze, to ja nie wiem. W każdym razie to już właśnie nadchodzi moment, w którym raczej właśnie wszystko będzie poulepszane na maksa. Chociaż tutaj widzę jeszcze trzech Santa TV Menów stoi, także jeżeli ich sprzeda i coś dorzuci w zamian, to będzie spoko. No ale jak na razie to, widzowie, jest w sumie zarąbiście, no co by nie mówić, to nie ma jakiejś bardzo dużej tragedii. Co prawda, no tak jak mówię, już całkiem daleko te kible dochodzą. Wydaje mi się, że jeżeli któryś z nich dojdzie tutaj, to to już będzie koniec, to już będzie wtedy koniec. Ale jak na razie żaden nie dał rady. Wydaje mi się, że 90 wave szczerze jest kurde realny. Jest on realny, także fajnie by było, jakby się udało do niego dojść. Ale no nie wiem, nie wiem, tak mi zacina komputer. Mam nadzieję, że mi się nie wyłączy jakoś losowo, przez to, że mam takie lagi. No i kurde, jakby mi się wyłączył, to pewnie by mi się też progres zrestartował, to już w ogóle podwójna tragedia. <laughs> Nie no, widzowie, ja już nie wiem, co tu się dzieje, kuźwa, nie wiem, nie wiem. Nie mogę stwierdzić, bo mam ścięty komputer, ale patrzcie, na tym 85 wave'ie, skoro już nawet do tego zakrętu dochodzą i dalej z tego co widzę mają całkiem sporo HP, no to wydaje mi się, że to już jest odpowiedni moment na to, aby móc stwierdzić, że to są realne problemy, kurde, to są realne problemy już. Nawet nie chcę zoomować, nie chcę patrzeć, czy ten kamera Reaper Drone w ogóle <laughs> ma jakiekolwiek procenty do budzenia, bo boję się, że mi zetnie wszystko. No i już mi w sumie wszystko ścina. O, odcięło mi kompa, widzowie, odcięło mi kompa, bo mi ścięło generalnie całą grę na 85 wave'ie, ale tutaj <laughs> widzę timeskip jakiś został uskuteczniony. Pa, tu nawet dalej te indyki w ogóle z 85 wave'a sobie chodzą. Także niezła kuźwa beka. No nie wiem za bardzo, co tu się dzieje, widzowie. Jak dla mnie to się może kończyć w każdej chwili. Najważniejsze, żeby tutaj nic złego się nie stało z moim komputerem. No ale fakt faktem, to już jest ten moment, gdzie chyba raczej będziemy kończyli. Bo raczej, kurczę, nie mamy aż takich dobrych jednostek jeszcze, aby tutaj odeprzeć wszystko dobrze na tym endlessie. No ale zobaczymy, zobaczymy. Może kurde się okaże, że do tej setnej rundy się da jednak dojść. Dalej mamy 400 HP bazy, także spoko, jakoś to kurde idzie w miarę dobrze, w miarę dobrze. No ale mój komputer niestety aż tak dobrze już sobie nie radzi. Mam nadzieję, że Diabloder tam kurczę bacznie obserwuje sytuację. Widzę, 91. fala się zaczęła, nie wiem kurde jak tutaj się sytuacja przedstawia <laughs> za bardzo. Najważniejsze, że udało się przejść 90. falę. Tutaj zauważyłem ciekawą rzecz, mianowicie to, że ten kurczę jedyny Clockman, który został postawiony, Future Large, sobie chilluje bombę na dole tutaj na zakręcie prawym dolnym, także spoko, pozdro dla niego za chillowanie bomby. <laughs> Mam nadzieję, że mu jest tam wygodnie w tym rogu. No i kurde co, nie wiem, nie wiem, powoli mam wrażenie, widzowie, że zbliżamy się do końca. No ja tutaj czekam, kurczę, aż ten koniec w końcu nadejdzie, bo nie chcę wyłączać gierki, bo nie wiem, czy mi się progres zapisze, a fajnie by było, kurczę, już, że tak powiem, dojść do końca, z tego względu, że ja nie wiem, co się dzieje z moim komputerem, nie ogarniam za ciul, ale zresztą sam możesz zauważyć, widzę, że tutaj nie za bardzo, kurczę, jest możliwość, żeby grać. O nie, widzowie, widzowie, co się stało? Co się stało? Dlaczego się skończyło? This match is not recorded as the leaderboard resetted during the match. Nie wiem, co się stało, ale kurczę, powiem wam szczerze, widzowie, że 95. fala to i tak jest całkiem dobry wynik. Tylko kurde, jakby mnie wypuściło do lobby, to by było zarąbiście. Bo <laughs> nie mogę ruszyć myszką nawet, widzowie. No Jezu, daj mi spokój, wypuść mnie. No, zrestartowałem gierkę, nie wiem, co się stało, widzowie, za bardzo z moją grą, ale no wygląda to jak wygląda. O dobra, zrespił się kapelutek chociaż. Idziemy zobaczyć, kurde, czy udało się, kurczę, zapisać to gówno, bo w sumie to wyłączyłem trochę drastycznie. Aha, nie dość, że się nie udało, to jeszcze mnie cofnęło w ogóle, widzowie. Nie wiem, co się stało, ale kurczę, jest na nagraniu. Jest na nagraniu, że doszedłem do 95. fali, no jest na nagraniu. Dobra, polecam, widzowie, jak coś nie wyłączać z menedżera zadań Robloxa, jak skończysz Endlessa, bo inaczej, kurczę, może być problem malutki.
Kurde, byłbym w topce, no nie gadaj, że byłbym w topce, a mnie nie ma przez to, że przegrałem i wyłączyłem z Alt F4. No serio, serio. W każdym razie wydaje mi się, widzowie, że z tego odcinka to będzie tyle. Jeżeli odcinek ci się podobał, to nie zapomnij zostawić łapeczki w górę, jakiegoś subika tutaj co podać. No a tymczasem ja będę się żegnał, także trzymajcie się, widzowie. Po.